Życie Romy i Karini zaczęło właśnie wchodzić na normalne tory. Wydawało się, że można już trochę odpocząć i niczego sobie nie odmawiać. Oczywiście nie będą szastać pieniędzmi, ale nie będą też biegać za promocjami na makaron. Bo i takie czasy były w młodości. Myśleli, że może pozwolą sobie na jakiś wyjazd z dziećmi na dobrą kurację. Ale tu teściowa zaczęła dzwonić i prosić o pomoc. W jej opinii syn jest zobowiązany pomagać swojej siostrze. I to nie byle jak, ale płacić za nią ratę hipoteczną. Roma, nie chcę o tym słyszeć. Wy jesteście jedną rodziną, oświadczała Olga Iwanowna. Syn się nie zgadzał. W gruncie rzeczy są trzy rodziny. I on nie udźwignie dwóch. Poza tym w ogóle nie uważał, że coś siostrze winien. Jej rata hipoteczna to więcej niż połowa jego pensji. Pomagać Saszy, a sami znów liczyć każdą kopiejkę. Matka gderała, że siostra jest sama z dzieckiem, a oni z mężem już w połowie na emeryturze. Dlatego syn może się rozsypać na rzecz rodzonej siostry. Każdy ma trudne sytuacje. Trzeba sobie pomagać. Ale Roma i Karina też mają dziecko. Planowali wkrótce kolejne. Ale w ogóle nie w porę ta hipoteka siostry. I on jej nic nie winien. Każdy ma swoje życie. Jednak matka uważała, że syn dobrze się urządził, kiedyś im pomagano. Teraz on jest zobowiązany. Matka zapomniała, że Roma i Karina też mieli okres, gdy było im ciężko. Wtedy rodzice nie byli na emeryturze. Ale powiedzieli, że sam sobie radzi ze swoimi problemami. Nie wierzyli, że syn poważnie postanowił związać swoje życie z Kariną. Ale Roma się ożenił. Mieli wtedy po dziewiętnaście lat. Matka z ojcem krytycznie patrzyli na ten wybryk. Jeszcze nie mają rozumu. No gdzie się pchają? Zakochali się. Najpierw się przyjrzyjcie, skończcie naukę. Potem już pomyślicie. A wszystko zaczęło się od tego, że młodzi ludzie poznali się na studniówce. I wkrótce poinformowali rodziców, że chcą razem mieszkać. Matka Romy od razu była przeciwna. Rodzice Karini powiedzieli, że nie mają nic przeciwko, ale tylko po ślubie. Zakochana para była zdecydowana. Wzięli ślub, ale bez wesela. Nie było pieniędzy. Teściowa i tak nie wierzyła w poważne relacje. A teściowa zaprosiła ich do siebie na mieszkanie. Gdzie mieli pójść? Młode małżeństwo się uczyło, nikt nie pracował. Ale Roma wziął na siebie odpowiedzialność za swoją rodzinę. Nie chciał całkowicie obciążać rodziców żony. Przerwał naukę i poszedł do pracy. Olga Iwanowna się martwiła. Mówiła, że syn będzie jej największym rozczarowaniem w życiu, jeśli nie zdobędzie wykształcenia, chociaż nie można było niczego zarzucić synowej. Okazała się dobrą dziewczyną.
Ale na początku złościła się też na nią. Z powodu Karini syn pozostanie nieukiem. Ale Roma po roku wrócił na studia i przeszedł na tryb zaoczny. I wszystko normalnie nadążał. Zarabiał pieniądze i zdobywał wykształcenie. Miał dobry bodziec, żona była już w ciąży. Trzeba było myśleć o przyszłości. Żona nauki nie przerwała. Tylko po narodzinach córki na rok poszła na urlop. Rodzice jej bardzo pomagali. Pierwsze dwa lata mieszkali u nich. Ale oczywiście chcieli mieć swoje mieszkanie. Roma był już w pełni ukształtowanym ojcem. Zapewniał rodzinie godne warunki. Już mieli możliwość wynająć mieszkanie, ale teściowie nie pozwolili im na wynajem. Mieli oszczędności i wydzielili pieniądze na zakup mieszkania. Młodzi chcieli kupić kawalerkę. Więcej by nie udźwignęli. W przeciwnym razie musieliby wziąć duży kredyt. Ale tu obudziła się teściowa. W końcu zobaczyła, że syn ma wszystko poważnie. Postanowiła pomóc. Postanowiła sprzedać trzypokojowe mieszkanie i przeprowadzić się do mniejszego. Decyzja dla teściów była trudna. Córka kończy szkołę. Zdecydowali się na przeprowadzkę. Dużo zachodu. Sasza jest niezadowolona. Oburzała się, że bratu pomagają. Chociaż nikt go nie prosił, żeby się żenił. Rodzicom też niezbyt chciało się przeprowadzać z domu, w którym byli osiedleni. Ale tam jest przecież młoda rodzina. Wnuczka i sumienie dręczy. Teściowie pomogli pieniędzmi. Jakby i im też jakoś trzeba było uczestniczyć. Zresztą trzy pokoje rodzicom już nie są potrzebne. Tylko płacić duże rachunki za media. Postanowili zamienić na dwupokojowe. Będzie bardziej ekonomicznie. I dwa lata po ślubie młodzi, sami tego nie oczekując, kupili dwupokojowe mieszkanie. Większość pieniędzy dali rodzice żony. A pięćset tysięcy dali teściowie. Roma z Kariną wzięli całkiem niewielką hipotekę. Ale za to mieszkanie jest już po remoncie. Wprowadź się i mieszkaj wygodnie. A teściowie kupili sobie ładne dwupokojowe. Poza tym postanowili sprawić radość córce, żeby jej nie było przykro. Kupili jej nowy telefon i komputer. Sasza już podrosła, została panną młodą. Po szkole poszła na studia na kierunek inżynierski. Jej obojętne na co się uczyć, byle za darmo i potem mieć dyplom. Ale poznała chłopaka, wyszła za niego za mąż i rzuciła studia. I tak to nie było dla niej. Jaki z niej inżynier? To nie jest kobiece zajęcie. Rodzice jej nie potępiali. Albo na przykładzie syna zrozumieli, że życie rodzinne nie przeszkadza w budowaniu własnej przyszłości. Albo uważali, że dla kobiety dyplom nie jest ważny. Podchodzili do Saszy bardziej pobłażliwie niż do jej brata. Tym bardziej, że okazało się, że córka jest w ciąży, a więc nie można jej ganić.
Chronili ją. Ale jak to się stało, że wszystko od razu poszło nie tak? Na pracach długo się nie utrzymywał i z dzieckiem musieli pomagać jej rodzice, ale przynajmniej mieli zięcia z mieszkaniem, młody ojciec starał się rzadziej bywać w domu. Tam pieluszki, płacz dziecka, napięcie. Matce znudziło się bieganie do córki i prowadzenie drugiego frontu. Kłóciła się z zięciem, a ojciec był niezadowolony, że prawie nie widuje żony w domu, a ona wkrótce przeprowadzi się do córki. Ale na próżno się obawiał. Córka zrozumiała, że wyszła za mąż niefortunnie i wróciła do rodziców, przynosząc im wnuka. W czasie, gdy Sasza rozczarowała się swoim małżeństwem. Jej brat szczęśliwie mieszkał z żoną i dzieckiem. Nie prosił o pomoc, na życie się nie skarżył, zawsze był w dobrym nastroju. A siostra ciągle kłóciła się z rodzicami. W pewnym momencie zrozumiała, że cały problem tkwi we wspólnym mieszkaniu. Wszystkie problemy wynikają z tego, że ona mieszka razem z rodzicami. Koleżanki też tak mówiły. Niemożliwe jest mieszkanie z rodzicami, mają przestarzałe poglądy. I brat potwierdzał to swoim życiem. Mówił, że on i jego żona sami decydują, co mają robić. Słuchają rad rodziców, ale postępują po swojemu. I bardzo się denerwował, gdy matka próbowała z nim dyskutować. W końcu Olga Iwanowna miała poważną i długą rozmowę z córką, gdzie Sasza przekonywała ją, że jej z synem lepiej mieszkać osobno i prosiła rodziców o pomoc. Ale oni nie mieli pieniędzy, nie mogli kupić córce mieszkania. Jednak Sasza była już na to gotowa. Wiedziała przecież, czym żyją jej rodzice. Powiedziała, że przecież Romi pomogli, zamienili mieszkanie, a teraz mają dwupokojowe, a im z ojcem wystarczy nawet kawalerka. I przekonała rodziców, żeby jej pomogli. Matka zresztą nie stawiała zbyt wielkiego oporu. Ona też chciała, żeby córka miała swoje własne mieszkanie. Chociaż wiecznie się z nią kłócili, to Sasza była u. Poza tym żal jej, życie jej się na razie nie układa, sama wychowuje dziecko. Wkrótce rodzice sprzedali swoje dwupokojowe, kupili sobie kawalerkę, a córce mieszkanie na kredyt. I żeby siostra nie zostawała w tyle za bratem, też im kupili dwupokojowe. Nie takie dobre jak u Romy z żoną, bez remontu. Ale i tak nie będzie ciasno młodej mamie z dzieckiem. W końcu kiedyś znajdzie nowego męża, a z kawalerką na pewno byłoby to trudniejsze. Sasza była szczęśliwa. Wreszcie jej życie się ułoży. Od razu postanowiła upiększyć swoje mieszkanko. Nie może przecież mieszkać z dzieckiem w ruderze, potrzebny jest remont. I na niego wzięła kredyt. Nie pracowała, ale były mąż płacił alimenty. Niezłe, bo jego zarobki były wysokie. Siedziała w domu.
Opiekowała się synem, na razie nie planowała wracać do pracy. Jak sobie radzi, brat nie rozumiał. Przecież ma płatności z kredytu hipotecznego, jeszcze kredyt na remont i bieżące wydatki. Ale później dowiedział się, że pomaga jej matka. Romi było przykro, że tak ciągnie siostrę, ale machnął na to ręką. Nie ma co zazdrościć, siostrze jest ciężko, niech sami sobie radzą. Ale wkrótce problemy siostry dotknęły również i Romę. Zaczęło się od tego, że były mąż Saszy ożenił się po raz drugi i alimenty znacznie się zmniejszyły. Była żona znalazła się w trudnej sytuacji, zaczęło jej brakować na życie. Kiedy Sasza wplątywała się w te kłopoty, nie myślała, że coś może pójść nie tak. Liczyła na innych, sama zbytnio się nie wysilała. A tu nagle spadły na nią kredyt hipoteczny, kredyt, opłaty komunalne i bieżące wydatki. Brakujące środki mogły uzupełnić tylko rodzice. Matka z gotowością wzięła to wszystko na swoje barki, jednocześnie nadal ucząc córkę rozsądku. W tym okresie dostawało się też synowi. Matka ciągle mówiła, że jego siostrze jest ciężko, ty też jakoś mógłbyś się zaangażować w jej życie. Roma te uwagi ignorował. Ma swoją rodzinę, o niej się troszczy, nie potrzebuje innych problemów. Ale dopóki mąż Olgi Iwanowny pracował, jakoś jej się udawało. Udawało jej się ciągnąć córkę. Ale gdy on przeszedł na emeryturę, zaczęło brakować pieniędzy na wszystko. Matka była zrozpaczona, nie wiedziała, jak mogłaby pomóc swojej Saszy. A tu jeszcze synowej dostało się mieszkanie po babci w spadku. I w czasie, gdy siostra i rodzice nie wiedzą, jak związać koniec z końcem, rodzina Romy żyje bez kredytów, a drugie mieszkanie zaczęli wynajmować. Komu by się to spodobało? Oczywiście teściowa poszła z pokorą do synowej. Kerinoł, wy przecież spłaciliście wszystkie kredyty, oboje pracujecie. Zarobki są dobre, pomóż mojej Saszy, prosiła ona. Nie prosiła o pomoc finansową, ale po prostu o wpuszczenie Saszy z dzieckiem do tego mieszkania, które wynajmują. Mówi, że wy i tak tego nie zauważycie. Wcześniej przecież żyli bez tego i nie było problemów finansowych. Saszy jest to bardziej potrzebne, ona ma beznadziejną sytuację. Prawie, że dziecko siedzi głodne. Ale siostrzeniec ma już dwa lata, można go posłać do przedszkola, zauważył Roma. Niech Sasza wychodzi do pracy. Co ty, do jakiej pracy ona wyjdzie? Oburzyła się matka. Przecież ona nie ma żadnego zawodu. Jako sprzątaczka? Albo kasjerka? Sprzedawczyni, a może gdzieś jako recepcjonistka, gdzie biorą bez wykształcenia, według Olgi Iwanowny, to nie wchodzi w grę. Tam płacą grosze, a dlatego oddawać dziecko do przedszkola to okrucieństwo. Babcia martwiła się, że potem wnuk będzie chorować i ona będzie musiała brać zwolnienia z pracy, żeby z nim siedzieć.
Przecież jeśli Sasza gdzieś się zatrudni, to będzie niestosowne od razu chodzić na zwolnienia lekarskie. Na to synowa odpowiedziała, że oni swoją córkę oddawali do przedszkola i nic się nie stało. Ogólnie teściowa otrzymała odmowę i całkiem uzasadnioną. Karina była w szoku, że mają poświęcić swoje mieszkanie, tracić na wynajmie, żeby siostra męża tam mieszkała za darmo i spłacała swój kredyt hipoteczny. Jakoś to wychodziło nielogicznie. Jakaś komedia. Zapewnienia matki, że to tymczasowe i że Sasza potem coś wymyśli, nie przekonały syna. Teraz same problemy, potem zaczną się inne i tak można będzie pożegnać się ze swoim mieszkaniem. Teściowa tego dnia odeszła obrażona na syna i synową i dzwoniła, próbując przekonać dzieci. Tak więc spokojna egzystencja i marzenie o odpoczynku zostały przyćmione tą sytuacją. A po kilku dniach teściowa przyszła w odwiedziny, teraz miała inny genialny pomysł. Olga Iwanowna wciąż uważała, że bliscy powinni sobie pomagać, dlatego Roma powinien wziąć na siebie hipotekę siostry. W sensie płacić jej hipotekę. Roma nie mógł uwierzyć własnym uszom. Może lepiej, żeby sprzedała to mieszkanie i żyła spokojnie? O pracy już zmęczyli się sugerować. Sasza upierała się i mówiła, że przynajmniej do trzech lat syna odda go do przedszkola. A w ogóle siostra cały czas czekała, aż matka przejdzie na emeryturę, żeby powierzyć jej wnuka. Wcześniej też namówiłaby matkę, ale wtedy nie starczyłoby pieniędzy. Roma nie chciał słuchać kolejnego narzekania na trudną sytuację siostry. W jej sytuacji było wyjście. Nie jest zupełnie bez środków, nikt nie umiera i nie głoduje. Niech sama sobie radzi. Olga Iwanowna nie cieszyła się, że syn wyrósł na takiego egoistę i postanowiła przypomnieć, że jemu przydzielono pieniądze na jego mieszkanie. Dla niego zorganizowano zamianę. Gdyby nie to, to siostra nie musiałaby wchodzić w hipotekę. Skoro jesteś taki niewdzięczny, to oddawaj te pięćset tysięcy, a nawet z odsetkami, zażądała matka. Okazało się, że Roma naiwnie uważał, że rodzice zrobili mu prezent, a to była pożyczka, a nawet dług, i teraz musi to wszystko oddać. Syn wtedy też przypomniał matce, że ma dwoje dzieci, a nie tylko jedną córkę. I w rodzicielskim mieszkaniu trzypokojowym był też jego udział, a jeśli już całkowicie uczciwie, to te pieniądze, które dali mu rodzice, stanowią mniejszą część jego udziału. Ale jakby Roma nie mówił, że siostra sama powinna radzić sobie ze swoimi problemami, i tak było mu jej po ludzku żal. Brat zaproponował dawać co miesiąc po piętnaście tysięcy, żeby miała pieniądze na jedzenie. Uważał, że to całkiem hojne zaproponowanie, ale matka i tak była niezadowolona, jednak z oferty nie zrezygnowała. Coś to lepsze niż nic. Nie rozumiała, że syn ma swoją rodzinę, którą też musi utrzymywać.
Dobrze, że synowa nie urządzała awantur z powodu bratowej, wczuła się w jej sytuację i nie miała nic przeciwko temu, aby mąż pomagał siostrze. Olga Iwanowna i córka mogłyby być wdzięczne, ale nie, niezadowolone przyjmowały pomoc. Tacy są niektórzy ludzie, chcą dużo. A sami nie mają ochoty się wysilać. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału przez polubienie, to dla mnie bardzo ważne. Do następnego spotkania.